Biorę już młot i ruszam na robotę. Załatwiłem taki tynk, że odpadnie w mig. W garażu browar się już schłodził, więc wypiję go. I wieczorem tynkowania nie
Dobra, farba podeschła. Mam tutaj tapetę. Taka, o, biała. Z takim wzorkiem jakby. Jak jest wzorek lekki, to tak nie widać nierówności na ścianie. Także o to chodziło. Niemiecka. Wall coverings. Warburg. Marburg. Czyli musi być dobra. Jak Warburg. Co tu jest? A+. Klasa A+. Ociepla czy co? Czy oszczędniejsza? Nie wiem. Papier mix jakiś, nie wiem, dobra. Standard 5,3 metra w rolce, 53 cm ma. Dobra, zaczynam tu kłaść. Klej na ścianę tylko będę dawał. Nie będę robił na ten i ten, bo to bez sensu. Po prostu grubiej dam na ścianę.
A jak?
Instrukcja to nie dla mnie. Dobra, jedziemy. Chyba nie ma znaczenia, którą stroną. Dobra. To mam taki patencik swój prywatny. Karton. Rozwijał. Dawał na ten i przycinał. Fajnie się tak... A. Mógłbym przetrzeć, dobra. Już przetarte. Jakie narzędzia mam? Oczywiście klej. Jakiś stary. Trzeba go trochę wymieszać, dziada. Wałek do kleju. Pędzel do rogów. Takie coś. Nie wiem, jak to się nazywa fachowo. Packa do tapet, czy coś w tym stylu. Szmaty. Jedna sucha, jedna wilgotna. O, i stołek. Sobie ten klej przemieszam. O. Dobry jest. Ściutki. Jak to wyjdzie? Dobra, jak wyjdzie, tak wyjdzie.
To mi się podoba. O to chodzi.
Dobra. Najpierw smaruję wałkiem. Grubo dosyć, ale nie za grubo. Się namoczyć trochę. Zapomniałem go zwilżyć.
A i nożyk przede wszystkim będę potrzebował też. Też trzeba dobrze rozmazać ten klej, bo jak będzie za gruba warstwa, to później będzie ciężko go ściągnąć. Ale nie ma co żałować też. Dobra, teraz pociągnę pędzlem. Ważne, żeby dobrze ten klej był wszędzie nałożony. Dobra. Jeszcze raz tym wałkiem przelecę tak cienko, bo suchy wałek był. Po całości. Następną już normalnie będę jechał. Mówię, to był suchy wałek. No i teraz tapeta idzie. Już jest. To gówno. Szmata. Suchą. Przetrę. Do listwy dosunę. Dobrze, że pomalowane, to jest ładnie biało wszystko. Tak mi się pierdzieli. Ale równo to tu idzie. Bąble będą, bo stara tapeta będzie odbijać. Ale to trzeba szczuciem wyczuć. O, już ubrudzone. Muszę przecierać packę. Dobra. Na razie będzie. Nie odpadnie na pewno. Niżej.
Mniej więcej cudowne. Poziomicę jakąś potrzebuję. O, teraz sobie postawię poziomicę. Tu będzie listwa szła. To ona jest akurat. Więcej nie potrzeba ciągnąć. Listwa jeszcze podłoga przyjdzie. Postawię i jeszcze równo dotnę. No, elegancko. Dobra. No, zwinął. Wszystkie bąble trzeba usunąć. Tu mam listwę szafę, także nie muszę mierzyć poziom pionu. Ale jak gdzieś nie ma i robi się od środka czy coś, to warto sobie zobaczyć pion. Nie trzeba. No i baja. To już jak widać nie idzie. To jest stara tapeta się z powrotem przyklei.
Okej, okej.
Dobra. Gitara. Będziemy kolejny pasek. Mimo że było jechane wcześniej, ja zawsze sobie przy tapecie jeszcze raz robię, by te kanty na pewno się przykleiły.
Podoba mnie się to.
No to jadziem. Dobrze, że jeszcze coś widzę, to będzie się nakładać. Może jak już bym ślepy był. Do tapety to tak słabo.
Kurde, ten nóż mógłby być trochę bardziej naostrzony.
Kurde, co on robi?
Dobra, jadę od góry. Tu co jest? Się nakłada.
Nie, no to niemożliwe.
Trzeba ładnie docisnąć teraz. I dobrze docisnąć środek, kurde. To jest ważne. Jest trochę zabawy z tym wyciąganiem, ale ma być zrobione tak, jak ma być. Nie, że poprawię 10 razy.
Standardy muszą być zachowane.
Tutaj nie przetrę tej tapety, to jest taki materiał, że kolor się nie wytrze, ale są czasami takie tapety, że trzeba uważać, bo środek dociskasz i zaczyna się wycierać ta tapeta. Kolor schodzi. Takie tapety to lepiej omijać. Dobra. Może będzie. Przelecę suchą szmatą. Jeszcze trochę dociśnie. Tu coś jest. Chyba stara tapeta, bo na to wygląda. Nie chce wyjść.
Tak było.
Dobra. Tak będę jechał. Dalej. Jest gitara.
Będzie tak, będzie zajebiście, jak GOnsiOR zrobi remont, to padną wszystkie liście. Będzie tak, będzie zajebiście, jak GOnsiOR zrobi remont, to padną wszystkie liście. La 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 la, będzie tak, będzie zajebiście, jak GOnsiOR zrobi remont, to padną. Będzie zajebiście, będzie zajebiście, jak GOnsiOR zrobi remont, to padną wszystkie liście. Będzie tak, będzie zajebiście, będzie zajebiście.